1. Siema, tutaj Krzysiek BB11, a oto pokażę wam dzisiaj taki serwer.
No.
Przypomnijcie mi.
The Walls.
The Wallsów i
No właśnie.
No.
właśnie jesteśmy na mysg.pl.
No.
Na Craft Games raczej nie będziemy nagrywać, bo są lagi.
Na pewno każdy z was zna ten serwer. Przynajmniej niektórzy.
No.
Jest bardzo popularny serwer z minigierek.
Dobra, nieważne, nie rozmawiam. Musimy zbierać. To ja idę do kopalni. Dobra, pięścią. Uff, 14 sekund.
Fuck, zabrał mi znów enchant, co za człowiek, jak ja tego nie lubię.
O kurde.
Chodźcie do kopalni.
Czekajcie, już idę do was. <clears throat>
Jeszcze ja coś powiem o swoich filmach, więc nie nagrywam tak często, dlatego że no, mam bardzo dużo nauki w ogóle.
W sumie, a teraz masz ferie.
No, teraz akurat mam ferie w
Jak każdy z nas.
2 tygodnie, więc będę naprawdę dużo nagrywać, przynajmniej powinienem.
Mamy... A teraz ja muszę coś powiedzieć. Nie nagrywałem przez bardzo długo i oczywiście mam mało filmików. Od teraz już będę nagrywał tak o wiele częściej niż kiedyś.
No właśnie. Okej. Zbieramy materiały.
No, co to za gościu? Moderatoreczka. A, nie. Co ty robisz, gościu? A nie, to ona.
Ej, dobra, gdzie się wkopujemy?
Ja już kopię.
Ty, gdzie ty, Krzysiek, jesteś?
W kopalni jakiejś. Dobra, wypadam stąd.
O kurde! Ej, fuck!
Odsuń się, gościu.
Prawie zginąłem.
Dobra, nieważne. Nic nie
Ja cię... O! Dobra, trzeba tutaj jakoś przeżyć.
Niedługo Łod, stara kopalnia. Ej, tu jest stara kopalnia. A nie, nie wiem, to jest jakiś budynek po prostu. Co tu jest? Księgarnia. Dobra, nie wchodzę tam.
Mhm.
Nic tam nie ma. Rozwalę to się za... Koko.
Ej, która jest godzina?
21:37, a co?
Nie jest. O, jestem na jakimś zamku.
Oczywiście IP serwera dostaniecie teraz u mnie na ekranie albo w opisie. W opisie to na pewno
No, a ja
Ja wam pokażę w opisie i ja na ekranie.
tutaj gdzieś się pojawi na pewno IP.
Spoczko, ja nagrywam kolejną arenę, bo mi wbili i to by było trochę porąbane.
To ty nagrywałeś wcześniej?
No, nagrywałem teraz, przed chwilą, ale mi wbili do tego i musiałem wyłączyć nagrywanie.
Kurde, co ja robię? Jeszcze 11 minut, idę zbierać. I ty, co ja? Kurde. Dobra, idę po drzewo, tylko nie mam na... Dobra, to zrobię sobie crafting, ale to za chwilę.
Ja nie ogarniam tego, że jak zawsze nagrywam, ktoś mi wbija do czegoś, obojętnie gdzie jestem.
No właśnie u ciebie tam ten ludzi słychać.
Mama mi przed chwilą wbiła.
Ale w ogóle tam ludzi słychać.
Proszę. No to jeszcze przesuwam. No i to jest takie porąbane, jak mnie to wnerwia. Nigdy nie mogę spokojnie nagrać.
Kurde! Jaki lag.
O, spoczko.
Ja teraz nagrywam kolejną arenę, bo nie da się, po prostu nie da.
Jak kolejny mam?
Okej, bruk. Kurde.
Więc...
Jaki lag.
Ile macie żelaza?
Ale mnie to wkurza.
Ja mam 3, które przepalam.
Teraz robię sobie mieczyk kamienny. Okej. Teraz piecyk.
A i chciałbym wam jeszcze przypomnieć, że ten, raczej nie przypomnieć, powiedzieć, że za niedługo pojawi się czwarty odcinek Minecraft zmutowany, bo już nagrałem z Nasanem i teraz no będzie się renderował, a tam strasznie dużo będę musiał renderować.
To chyba będzie ostatni chyba odcinek z Nasanem.
Nie, raczej no nie wiem. Bo się z Nasanem ogólnie pokłóciłem, bo coś tam mu powiedziałem, a on odebrał to jakby... Ja mu powiedziałem na żarty, a on by jakby odebrał to naprawdę i po prostu...
No nie zrozumiem po prostu, o co mu chodziło.
No właśnie.
Okej, teraz mogę sobie zrobić... Kurde, jakie ja mam lagi. O!
Leży ci? Ale to chyba nie będzie ci fajnie wyjść na odcinku.
No właśnie.
Nie tak bardzo. Ale nawet. O, już przestało lagować.
Spoko. No, o, mam 35 monet.
No jeszcze się przepalę.
Ej, to ile było monet do enchantu?
Ej, ty masz 35 monet.
No.
Czekaj, do enchant.
Ej, 30! Ej, enchant 30! Ej, spoko, kupuję.
Kupuj enchant.
Jest, mam. Czekaj, mam.
A to dobra, to zbudujemy tym razem.
Stawiam. Uwaga, stawiam.
Nie, nie stawiaj tu! Bo ukradną.
O, widzę was chyba.
No.
A nie, to moderator
Ej, to szybko sobie zenchantujemy zaraz, dobra?
K. No właśnie. Ej, gdzie wy jesteście? Idę do was.
Tutaj jesteśmy.
Nie.
My tworzymy.
No wiem, ja muszę zbierać. Jeszcze nawet nie mam butków, spodenek, zbroi, ani hełmu.
O, spoczko.
Tylko miecz.
Lul. Dźwięki z Minecrafta mnie rozbijają.
Nie będę szybko biegał.
Ło, skrzynia. O. 6 żelaza, jest! Razu będę mieć set zaraz.
Co ty w ogóle, Matias, pobrałeś tego Frapsa?
Co?
Gdzie ty pobrałeś tego Frapsa? Mi w ogóle nie chce działać, jak pobierałem. Mi tylko akcjon działa, ale mi tak ścina mikro przy akcjonie.
Ja nie nagrywam Frapsem.
A czym?
Nagrywam Actionem.
A Frapsa to co?
Co Frapsa?
Nagrywałeś coś?
Raczej no nagrywałem, ale... No nagrywałem.
Lul.
Kurde, co ja tak się kręcę? Ruszam. Szukam rzeczy. Najważniejsze tutaj to jest przetrwać. A, i chciałem powiedzieć, że niedługo będę robił serię Minecraft z modami, więc oglądajcie.
No to jest... No my też z Matiasem może zrobimy serwer typu jakiegoś. Ale nie wiadomo, czy na pewno wyjdzie to. Bo nie wiadomo, czy na serwerze będą...
Z serwerem potem.
A, i chciałem coś powiedzieć. Pixel Team to jest... Nie, po prostu nie znajdę na to słowa.
Ej. To nie znasz lepiej.
Nie kupujcie tych serwerów, to jest takie słabe i tak strasznie laguje.
Ej, masz drewno?
I serwery wyłącza.
Ej, Matias, masz drewno?
Drewno?
No.
Mam. Masz 8.
Jest.
Dlaczego ja się tak kręcę?
Nie wiem.
Dobra, wy jesteście w jakimś... No kurde, ja się kręcę, za 6 minut się zaczyna.
Co? Za 6 minut? O kurde!
Ile już masz rzeczy?
To niektóre. A właściwie to my się zgubiliśmy z Lukim.
Tak? A macie już budki, czy tam spodenki?
No. Ja mam tylko hełmik.
Ja mam tylko miecz. O nie, no dlaczego znowu się tak kręcę?
Tu jest jakiś gościu, idę tam. Ło, enchant tu ma.
Fajnie, to ten. To ulepsz sobie rzeczy.
Tylko na razie nie mam jak. Dobra, to ja sobie spróbuję coś... A no tak, przecież nie mam na enchant. Dobra, idę kopać.
Ogółem to nie mam intra, bo Sonic mi tworzy intro, ale kurde, tak mi długo tworzy. Strasznie długo.
A przez co ty tworzysz intro?
Ja przez kamień... Znaczy ja już nie tworzę intra, tworzy mi albo Sonic, albo ktoś tam inny.
A no, ale to się on tworzy przez AAE.
Raczej on chyba to tworzy przez Adobe Effects Pro.
No, AAE.
Raczej nie, no Adobe Effects Pro.
Coś w tym stylu.
Ej, za 5 minut się zaczyna.
Lol.
Dobra, spodenki już są.
A nie mam rzeczy. Kurde. Dobra, mam. O, stać mnie na spodenki.
Boże.
Za chwilę sobie zrobię butki.
Matias, stać się w ogóle na coś?
Bum, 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 bum.
No stać.
Dobra.
Ale czasami mi zlaguje.
Ale ja kupiłem enchant, więc już nie, raczej.
No ja go mam jak coś. Że nikt nie zabrał.
Ja mam tylko hełm, no nie. A za 4 minuty się zaczyna.
Szkoda, że nie jesteś tutaj u nas w kopalni.
A co tam jest u was?
O, enchant itp.
Właśnie.
Wiem, tutaj też jest enchant.
Ej, to postaw ten enchant Luki zaraz, dobra? Muszę mieć tylko dojść do czwartego levela.
A ja do piątego. Ale ile oni mają VIP-ów?
Dobra. Filmik mi się przepala, tu gościu już nic nie ma. W enchancie nic. Znaczy nie mogę zrobić nic.
Ej, zrobiłem sobie całą zbroję, a zapomniałem o mieczu.
<laughs> O kurde, za 3 minuty się zaczyna. A ja za chwilę dopiero buty będę miał.
O kurde.
Znaczy mam hełmik. Ej, to Mati, zobaczysz mojego skina. Może zobaczysz mojego skina na filmiku.
A to spoczko.
A zaczynałeś na F5 czy bez?
Bo ja zaczynałem na F5 ogółem.
Ja też, tylko jakby co, taki jest mój skin. Taki predator, tylko że taki dziwnie wyglądający.
To może się spytaj widzów, czy oglądali ten opcję.
A właśnie oglądaliście Predatora, bo ja tak. Fajny film.
Tylko szkoda, że ten predator zginął.
Wiecie co, to...
Albo później coś się z niego wykluło.
Ja tego nie ogarniam. Zawsze jak coś nagrywam, każdy mi musi wbić. Nieważne, czy jestem w pokoju, czy w kuchni. Ach.
Ja mam gorzej.
Dobra, postaw tutaj enchant. Chcę enchantować mieczyk.
Kurde, za 2 minuty się zacznie.
Czwarty level.
No.
Dobra, oby był fajny enchant, czekaj.
Dobrze, może pani robić co chce. Będę się wtrącał w pani.
Czwarty level, uwaga. Ostrość 1, odrzut 1. Nieźle nawet.
Spoko. Czekaj, ja chcę tak
A, zapomniałem to tu.
Dobra, ja już się uzbrajam, a nie kopię.
Lol, brakuje mi trochę do eku. 3 żelaza.
A mi jeszcze sporo, a minuta się zaczyna.
Trzymaj 11 żelaza.
Dzięki. Dobra, więc tylko hełm jeszcze.
Nie pamiętam, ile miałem. Gościu mi podrąbał? Nie, nie podrąbał.
Słucham?
Nie, nie, siedź, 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 siedź. Tu śmieci wezmę.
O.
O, ktoś zginął.
Jest. Już mam 3, jeszcze kurde, jeszcze kilka. Kurde no. Mało mi brakuje. A za minutę się zaczyna, kurde.
Lol, a cała zbroja przyszedł.
Nie zdążę chyba, raczej.
Dzięki.
To jest pewne.
Ej, lol, jeszcze jeden level mi jest potrzebny.
Jeszcze jeden level?
O lol, szybko muszę kopać.
Nie, ja już nie zdążę zrobić tego eku.
Minuta.
To jest niemożliwe.
Dasz radę, Krzysiek, ja oglądam tam, jak ty, gdzie ty byłeś tam.
Mi się już kilo kończy.
Na odcinku.
A ja zaraz enchantuję.
Nie, nie zdążę, nie no, nie.
Chyba dzisiaj nawet wyrenderuję ten filmik.
Mi się szybko renderuje.
Ja raczej tak, bo ej.
Bo ja miałem filmik, co trwał 15 minut, wiesz, ile się renderował? 5 minut.
10. Ej, Matias, ale teraz zmienili w akcjonie, teraz musisz coś innego zrobić.
5 minut?
Jak próbujesz przesłać filmik, musisz przez tego obrobić to w YouTubie.
Mhm. Nie, raczej tak nie trzeba. Ja tam
Znaczy się, to inaczej będzie się lżej.
O kurde, 11 sekund się zacznie.
Ile?
11, 5 sekund.
O kurde.
Nie, ja już nie zdążyłem, już się zaczęło.
O lol. A ja mi tylko spodnie, a ja prawie mam.
A mi spodnie i zbroja.
Spodnie?
Czekaj, jeszcze to.
A to ja nie mam żelaza.
To, a ja chcę Ja muszę przetopić, poczekaj jeszcze.
Dobra, chodź, uciekamy. Dobra.
Level. O, jeszcze trochę.
Dobra, to ja sobie zenchantuję szybko jakiś łuk. No łuk.
Okej, za 7 minut.
Bo ty miałeś łucznika.
Nie, dobra.
No, moc 1, dobrze.
Ej, dobra, dawać mi szybko.
Dobra, jestem tu.
Chodź, idziemy.
Tylko jeszcze jeden.
Ej, tutaj i tak był enchant. Lol.
Ej, gdzie ty jesteś?
Dobra, zabieraj enchant, już, ja już idę na górę.
Ej, poczekaj.
O kurde, jaki zły.
Ej, gdzie ty jesteś?
Krzysiek, idę do ciebie.
Ej, lol, ja nie wiem, gdzie wy jesteście w ogóle.
Ja idę na górę.
Dobra, mam... Ej, dobra, nie, ja nie pamiętam, jak się wchodziło na górę. Chyba tutaj, tak.
Chyba wchodzisz.
Gościu, jaki zaraz mnie zabije, nie, po mnie.
O, cześć Luki, idę na górę.
Ej, Matias, czekaj, czekaj.
Ja już idę. Ej, wziąłeś enchanting? Nie wziąłeś, no.
Ale tak nikt go nie będzie już korzystał.
Kurde, zginąłem.
Jak?
No bo przecież był ten, nie miał EQ.
A, nic się stało.
Okej.
Ej, poczekaj.
Czas walki!
Ej, gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Żeby we dwójkę ich pocisnąć, dawaj.
Czekam na was. O, tu jest parkour.
Dobra, chodź.
Ej, to tamtych ciśniemy najpierw. Na środek.
Gdzie? A tam.
Tam gdzieś powinni być. O, jest tam na środku dwóch. O, i tutaj chyba.
Ja sobie tak.
Dobra! O nie, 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 nie! Gdzie on ma TNT? Czekaj.
Ale co, uciekł?
No uciekł.
Nie dawaj na nich.
O kurde, troszeczkę mi laguje tutaj. Dobra, dawaj, o kurde, on podstawia TNT!
LOL, trafił swojego.
Więc teraz odłączę na chwilę nagrywanie i
Ej, pomóż mi.
O kurde!
wrócę, kiedy już skończymy. Znaczy oni skończą. Czekaj.
Trzymaj.
Oto, no i to się właśnie tak skończyło. Nie trwało to zbyt długo. No to jest tak. Subskrybujcie, piszcie komentarze i cześć.